<clears throat> Okej, owca, warszawski koks. E, postanowiłem, że nagram, nagram takiego vloga, e, ponieważ ktoś e, pod jednym z naszych filmików zadał dosyć istotne pytanie i, myśli, że, i myślę, że sporo osób e, będzie ciekawych, a mianowicie co z alkoholem, jeżeli chodzi o trening, żeby ten trening był produktywny, żeby był ciągły progres. E, I w tym vlogu ja powiem swoje zdanie na swoim przykładzie, jak to wygląda. Będzie to taki pierwszy osobisty vlog, jeżeli chodzi o kanał Warszawski Koks. Jak to się Wam spodoba, to komentujcie po obejrzeniu filmików. Jeżeli będziecie chcieli więcej tego typu odcinków, no ponieważ to by pozwoliło na częstszy materiał wrzucany na nasz kanał, gdyż no wiadomo, każdy pracuje, uczy się, nie mamy czasu codziennie spotykać się i wrzucać filmy. Więc myślę, że to na pewno y, takie vlogi pozwoliłyby na utrzymanie lepszego kontaktu ze subskrybentami. Y, no ale mówię, to zależy już y, od Was, no jak, jak, wy, jak Wam się to widzi. Także wracamy do tematu. Y, co jeżeli, jakie jest moje zdanie, jeżeli chodzi o alkohol, a, a trening, tak? A, a efektywny, progresywny trening. Więc y, od razu powiem, jak to wygląda u mnie. Ja w tygodniu nie piję, y, nie, nie czuję potrzeby, po prostu treningi mam na tyle ciężkie, że no, ciało nie domaga się, nie, nie chce mi się pić po prostu. Natomiast jeżeli już gdzieś wychodzę, tak, powiedzmy, że średnio wyjdę dwa razy w miesiącu, y, jeżeli wychodzę do klubu na przykład y, się pobawić, nie ograniczam już alkoholu w, w, idąc do klubu. Wygląda to tak, że przed wyjściem mam wszystko sprawdzone, czy mam, czy wszystkie makroskładniki z danego dnia się sprawdzają, tak? Czyli zabezpieczam się białkiem, węglowodanami i tłuszczami. I idę wtedy na imprezę i nie żałuję sobie ani jednej kropli alkoholu. I nie... I czy tak idę na imprezę i nie żałuję sobie. Pytanie, czy, czy rzeczywiście takie wyjścia y, pojedyncze wpływają na nasz przyrost, y, na nasze przyrosty, na nasze postępy na siłowni? Z tego, co zaobserwowałem, mi się wydaje, że absolutnie nie. Czasami, y, o dziwo, przychodząc dzień po imprezie, przełamywałem swoje plato, swoje stagnacje, tak? Czyli po prostu y, podnosiłem więcej. Ale oczywiście tutaj nie mówię, że, że alkohol jest, jest, no, przysługuje nam tutaj w, w, tak, w kulturystyce, w kulturystyce fitness, ale no mówię, zaobserwowałem czasami takie Takie sytuacje. Tak, yy, także najgorsze, co może być, jeżeli chodzi o, o fit, no tak, o, o trening, o progresywny, skuteczny e, trening i, i alkohol, to ciągi, w które ludzie wpadają, czyli wychodzą w piątek, prawda, piją w piątek i, i wracają w poniedziałek
A się najebałem, kurwa!
i przez te parę dni byli po prostu no, nawaleni, tak. E, tutaj oczywiście też nie ma mowy o stracie jakichkolwiek mięśni. Jedyn, jedyna strata, jaką zaobserwujemy, to, to jest na wadze po prostu, nią zupełnie nie wolno się sugerować, bo to jest woda, która z nas zeszła po tej imprezie i, i glikogen, tak, z mięśni, z wątroby. Także wagą się tutaj nie, suger, nie sugerujemy. Ale takie ciągi, no tutaj na pewno ingerują w nasz rozwój tak siłowy, co za tym idzie mięśniowy, więc czy stracimy mięśnie? Powiedziałbym, że nie. Jeżeli później wszystko zaczniemy jeść normalnie, odrobimy szybko te spadki siłowe w tydzień, no, ale natomiast mówię, no uszkodzi progres siłowy. Także to jest moje zdanie na ten temat. Taki szybki odcinek, robię go na szybko, bez jakiegoś większego zastanowienia. Jeżeli się podobało, to dajcie znać, będzie na pewno takich więcej. Każdy weźmie, złapie jakiś temat. Fajnie, że komentujecie, jest dużo, mamy dużo wiadomości. Staram się każdemu odpisać. Także no co, no, to były moje, moje parę groszy, jeżeli chodzi o ten temat. I do zobaczenia.